Na ten błyskotliwy pomysł mój przemęczony umysł wpadł podczas 7. godziny jazdy krótkiej dwugodzinnej wycieczki po górach. To miało być moje opus magnum, YouTube'owe dzieło ostateczne, creme de la creme, połączenie wszystkich możliwych najgorszych cech obu środków smarnych, a na dodatek wkręt dla was na prima aprilis, na 1 kwietnia na YouTube'a. Wyobraźcie sobie, jakie było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że to działa. Do rzeczy po kolei, o cóż tu chodzi, jakiego to wspaniałego odkrycia dokonałem. Otóż jak wiecie, w każdej instrukcji do wosku, w każdym filmie traktującym o wosku, wszyscy powtarzają i słusznie, że nowy łańcuch należy najpierw odtłuścić. Łańcuch, który wcześniej jeździł na oliwce, również należy idealnie, perfekcyjnie odtłuścić. Do tego stopnia, żeby to było jak na dawnych reklamach płynu do mycia naczyń, że przejeżdżacie palcem i słyszycie, jak piszczy. Dotyczy to również nowych łańcuchów, które montujecie, chociaż to jest, szczerze mówiąc, mit, że nie można jeździć na tym środku smarnym, konserwacyjnym, w którym zanurzony przychodzi nowy łańcuch, dlatego że jak najbardziej można, tylko wadą będzie to, że po prostu będzie wam to szybciej łapać brud. Ale po co w ogóle te moje kombinacje? O co mi chodziło? Jak wiecie doskonale ci, którzy używają wosku, ma on taką wadę, że w warunkach zimowych albo w warunkach długiej jazdy w deszczu po prostu woda szybciej dużo wosk wymywa. Zaletą największą wosku nie jest dla mnie to, że na bardzo długo starcza. To nie jest dla mnie problem raz na jakiś czas sobie ten łańcuch dosmarować. Zaletą główną wosku dla mnie jest to, że on nie łapie piachu, brudu. No ale w warunkach zimowych mi się on nie sprawdza. Mój łańcuch, tak jak widzieliście na innym filmie, po prostu był później cały przerdzewiały. Trzeba o niego specjalnie dbać, wycierać po zakończeniu jazdy. Ja tego nie lubię robić. Dlatego stwierdziłem, że no dobra, to może by tak przetestować i połączyć największe wady obu środków smarnych. Ale jak to zrobić z głową, żeby to miało ręce i nogi? Ja to przetestowałem w taki sposób, że najpierw próbowałem nakładać oliwkę, a na to wosk, jak również próbowałem z ciekawości, co się stanie, zmieszać wosk z oliwką. I efekty były dramatycznie złe, nie nadaje się do czegokolwiek. Nie ma to w ogóle żadnego najmniejszego sensu, zwłaszcza taka mieszanka, ona jak postoi, to się skleja w taki glut, który zakleja dozownik, nic się już z tym nie da w ogóle zrobić. Ten odcinek będzie moim pytaniem do was. To od was chciałbym się dowiedzieć, potrzebuję tutaj waszej pomocy, bo ja już sam nie wiem. No zgłupiałem. Czy mi się po prostu wydaje, czy rzeczywiście ta metoda działa? Opowiem wam po kolei, jak tą procedurę przeprowadzić, jakie moim zdaniem są zalety tego i poproszę was, żebyście samodzielnie, jeżeli macie okazję, przetestowali taką kombinację wosk plus olejek na łańcuchu i dali mi znać, czy to się u was sprawdziło. Być może odkryjemy razem coś ciekawego, ale trzeba przeprowadzić szerzej zakrojone badania w tym temacie. Może razem wspólnie coś ciekawego odkryjemy, bo wiecie, mój jeden przypadek to, że mnie to raz zadziałało, Raz, jeżdżę tak już od kilku miesięcy, ale działa to na jednym rowerze, na jednym łańcuchu, na jednej kombinacji jednego rodzaju wosku i olejku, to wcale ja nie jestem tak do końca przekonany, że mi się po prostu coś tam nie wydaje. I jak to wykonać, jak przeprowadzić całą procedurę, żeby to miało ręce i nogi? Tutaj na przykładzie mojego ulubionego łańcucha Connex Viperman. Wprawdzie to jest moje pierwsze użycie tego łańcucha dla napędów dwunastorzędowych. Będzie pierwsze, dopiero będę go montował, dlatego że do tej pory 3 lata prosiłem producenta o to, żeby zaczął produkować te łańcuchy nie tylko w podstawowej wersji S0, ale właśnie w takiej wersji SE albo wyższej, to znaczy wewnętrzne ogniwa są niklowane, natomiast zewnętrzne ogniwa są i wewnętrzne i zewnętrzne są ze stali nierdzewnej, no i spinka Connexa, która umożliwia Wam montaż, demontaż łańcucha w terenie w warunkach polowych bez użycia narzędzia albo zabawy z jakimiś sznurówkami czy drucikami. Ale wracając do tematu, to jest nowy łańcuch, który jeszcze ma na sobie tą warstwę konserwacyjną. Ja będę musiał ten łańcuch oczywiście odtłuścić doskonale. Na taki idealnie otłuszczony łańcuch będziemy stosowali standardową procedurę nakładania wosku, która wygląda w ten sposób, że ja aplikuję wosk. Aplikuję wosk mniej więcej w taki sposób, po jednej kropelce w poprzek każdego ogniwa. Dlaczego w poprzek? Ano dlatego w poprzek, żeby wpłynął wosk również od tej zewnętrznej strony, tak żeby doskonale wypełnił obie strony rolek. Czekam na takim oczywiście założonym na rowerze łańcuchu pewną chwilę, aż ten wosk wsiąknie tam do środka. Tak jakby zobaczycie, że to nie jest taka wypukła kropelka, tylko że to tam tak jakby wsiąkło. Teraz może się to nie stać, dlatego że łańcuch jest tłusty, jest nasmarowany i wtedy obracam korbę i tak po kolei od góry nakładam na cały łańcuch. Następnie robię 30-50 obrotów korbą, tak żeby on się rozprowadził. No, widzicie, jak ładnie wpłynął tam sobie pod spód, pomimo że łańcuch jest już nasmarowany, wypełnił nam przestrzenie między rolkami a ogniwami. I następnie standardowo czekam, tak jak w instrukcji wosku jest napisane, około 3 godzin, aż on zaschnie. Oczywiście nie róbcie tego w takich warunkach, jak ja tutaj gdzieś, szczególnie na mrozie wam się to nie uda, róbcie to po prostu w warunkach pokojowych. Bardzo ważna część całej zabawy. Zanim wam jeszcze ten wosk wyschnie, ja robię to w ten sposób, że biorę po prostu szmatkę i kręcąc korbą ja dokładnie wycieram cały nadmiar wosku. Tak to ma mniej więcej wyglądać po zakończeniu nakładania wosku, a jeszcze przed jego wyschnięciem. Jak widzicie, nie ma go tutaj, nie ma go tutaj. On jest tylko tam pomiędzy w Tych przestrzeniach. O taki właśnie efekt nam chodzi. To jest bardzo ważny element. Jeżeli Wam się to nie uda, jeżeli po zaschnięciu wosku zakręcicie ileś razy korbą i zobaczycie, że tworzą Wam się tak zwane, jak ja to mówię, farfocle, nie ma problemu, bierzecie szmatkę, przecieracie dokładnie cały łańcuch tak, żeby nie było takich pojedynczych grudek farfocli, bo to właśnie one powodują, do nich przykleja się, do tego nadmiaru wosku przykleja się cały brud i piach. Po zaschnięciu wosku zaczynacie najśmieszniejszą, najzabawniejszą część całej zabawy, to znaczy z należytą pieczołowitością, miłością oraz namiętnością wmasowujecie olejek w swój kochany łańcuch. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że nakładacie jedynie dosłownie po kropelce olejku na gołe palce i zaczynacie w ten sposób takimi ruchami masować, wmasowywać, zwłaszcza na boki łańcucha. Efekt końcowy ma być taki, że on ma być dosłownie leciutko, leciutko, minimalnie tłusty w dotyku. I jeszcze na zakończenie całej procedury, ja wiem, że to się wydaje, że to jest kupa roboty i wam się tego nie będzie chciało robić. Bierzecie suchą szmatkę i wycieracie nadmiar olejku z łańcucha. Co wam daje taka nadmiernie skomplikowana procedura? Okazało się, że wosk, który wcześniej nałożyliście, który wniknął tam pomiędzy rolki a zewnętrzne części ogniw łańcucha, wciąż spełnia w ten sposób swoją funkcję smarującą, a jednocześnie zabezpiecza przed dostawaniem się tam do środka piachu, który powoduje, że ten łańcuch rzęzi, więc łańcuch zachowuje swoją cichą pracę. Natomiast olejek znajdujący się tylko z zewnątrz zabezpiecza nieco ten wosk przed łatwym wypłukiwaniem wodą. Jest taką pierwszą barierą oraz barierą antykorozyjną dla całego łańcucha. Zresztą pokażę Wam na starym łańcuchu, na którym przejeździłem całą zimę, jak on wygląda. On raz oberwał konkretnie, widzieliście na innym filmie. Pokażę Wam tutaj na przykładzie, jak wygląda łańcuch po takich operacjach, po około 120-150 km. W tym może widzieliście mój ostatni film, kiedy znowu wryłem się w środek zimy, w nocy w Górach Izerskich. No to właśnie w takich warunkach ten łańcuch przepracował. No i jego czystość wygląda mniej więcej tak. Nie jest tak, że on jest jakiś super czysty. Po dodaniu olejku on no troszeczkę tego brudu łapie, ale spójrzcie, wciąż to nie jest tak, że on... Ja mam taki test na łańcuch, że wymaga szejkowania moim zdaniem wtedy, kiedy ja w ten sposób nim tak poruszając rękami słyszę, że rzęzi w nim piach. Natomiast tutaj jest idealnie cicho. On jest taki, kto jeździ na wosku, ten wie, że łańcuch po wosku jest tak jakby sztywniejszy, że czuć, że te ogniwa tak jakby są lekko, minimalnie posklejane, to właśnie tutaj coś takiego czuć. O, trochę się tylko ufajdałem. Natomiast ogólnie spójrzcie, jaki ten łańcuch jest czysty. On również pracuje cichutko.
Oczywiście teraz zagłusza wam piasta, więc tego nie słyszycie, musicie mi wierzyć na słowo. I najważniejsze, ja z tym łańcuchem nic po powrocie z tej wyprawy zimą w góry nie robiłem. Wstawiłem go po prostu do schowka tak jak był i nie ma tutaj korozji. Zero. Korozji zero. Być może widzicie takie ślady korozji tam we wgłębieniach, no to to są ślady zużycia poprzednie tego łańcucha. Widzieliście wcześniej mój film, gdzie pokazywałem właśnie, jak wygląda łańcuch, <clears throat> który pracował tylko na wosku, że właśnie miał takie ślady korozji. Tego się z tego łańcucha nie pozbędziemy, trzeba go będzie zastąpić nowym. Natomiast no nie wiem, jak wy to oceniacie. Ja uważam, że wynik jest fantastyczny. Dla mnie nie jest najważniejsze to, ile ja kilometrów zrobię na jednym wosku. Pokazywałem wam filmy, gdzie robiłem, nie wiem, 400 kilometrów, ale to nie jest dla mnie priorytet, to nie jest dla mnie żaden problem, żeby sobie po prostu od czasu do czasu to dosmarować, czy po każdej jeździe po prostu sobie ten łańcuch ogarnąć. Dla mnie najważniejsze jest, żebym po powrocie do domu po takich trudnych warunkach nie musiał go za każdym razem szejkować, czyścić z rzężącego piachu. Ta korozja, którą tutaj widzicie wewnątrz, to jest ślad jeszcze po moich poprzednich jazdach na samym wosku, gdzie po powrocie nie chciało mi się tego łańcucha suszyć ani nic z nim robić, więc w tych miejscach, gdzie metal nie trze o metal, tam po prostu widać takie ślady naloty korozji. Pokażę wam to tutaj, będzie lepiej widać. Wyobraźcie sobie, że to jest wasz idealnie świeżo wyszejkowany łańcuch, który oczywiście jeszcze wysechł ze środka, którym go odtłuszczaliście. Ja nakładam wosk, żeby nie smarować całości wzdłuż, tylko każde ogniwo tak jakby w poprzek. Nakładając w ten sposób upewniam się po prostu, że wosk dostanie się nie tylko na rolkę, ale też pomiędzy blaszki ogniw a rolkę. Czekam krótką chwilkę, aż zobaczę, że te kropelki nie są już tak jakby wypukłe, tylko że wosk wpłynął tam mniej więcej. W ten sposób nakładam kropelki na całą górę łańcucha, czekam, aż one przestaną być wypukłe, aż wpłyną sobie w łańcuch i po krótkiej chwili obracam dalej. Po pokryciu w ten sposób całego łańcucha od jednej strony zaczynam kręcić korbą. Robię to jakieś, nie wiem, 30-50 razy do momentu, aż będę widział, że tutaj z drugiej strony, od wewnętrznej strony łańcucha, o tutaj już widzicie, że wosk pojawił się również na tej stronie. To znaczy, że wosk nałożony tutaj od góry przepłynął sobie przez ogniwka i łańcuch pracując jakby przepompował, powiedzmy, ten wosk również na drugą stronę.
Warto sobie tutaj wcześniej wszystko zabezpieczyć, ja to robię tylko na szybko, więc wszystko ufajdałem. Tak to powinno mniej więcej wyglądać po kręceniu korbą, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Wosk ma być mniej więcej równo rozłożony, ale bardzo ważne, musicie to zrobić na tyle szybko, żeby wosk nie zdążył wam zaschnąć, żeby po zakończeniu tego kręcenia on był wciąż tutaj płynny, żeby nie zaczęły wam się już robić tutaj zaschnięte grudki. I teraz bardzo ważny element całej układanki. Bierzecie czystą szmatkę i wycieracie nadmiar wosku, tak żeby wosk był tylko wewnątrz, żeby wosk znajdował się tylko tam wewnątrz, między ogniwkami, między rolkami, natomiast żeby łańcuch z zewnątrz nie był woskiem ufajdany. Mniej więcej do takiego stanu na szmatce powinniście to doprowadzić. Należy to doprowadzić do takiego stanu, ja nie wiem, czy kamera dobrze to ujmie, ale o, widać, że kiedy ruszając łańcuchem na boki, tak jakbyście wyciskali wosk ze środka. I teraz, tak jak producent danego wosku podaje, niekoniecznie tego wosku, w tym przypadku 3 godziny czekacie, aż wosk idealnie zaschnie. Minimum 3 godziny. Gdyby po tym, jak wosk zaschnie, okazało się, że macie takie grudki tego wosku na łańcuchu, zwłaszcza jak on wyschnie, zakręćcie sobie ileś razy jeszcze korbą, niech on sobie popracuje i upewnijcie się, że nie ma takich odstających farfocli, takich grudek. Jeśli są, bierzecie szmatkę i znowu wycieracie ten łańcuch, upewniacie się, że po prostu ten nadmiar wosku został usunięty. Ja tyle czasu na tą zabawę nie mam, więc 3 godziny czekał nie będę, więc od razu wam pokażę następny krok. Bierzecie sobie oliwkę, w moim przypadku zadziałało to. Dlaczego to? No chciałbym wam powiedzieć, że no przeprowadziłem tutaj jakieś szeroko zakrojone badanie, natomiast nie, po prostu to miałem, zostało mi jej sporo, bo nie przepadałem za nią, szybko łapało brud, więc stwierdziłem, no dobra, użyjemy tego po prostu, co mamy pod ręką. Nakładam sobie na dwa palce dosłownie po jednej kropelce na palec wskazujący i na kciuk, nie więcej, dosłownie kropelkę. I zaczynamy procedurę masowania naszego łańcucha. Po prostu przejeżdżam po całym łańcuchu w ten sposób, w ten sposób. Masaż łańcucha, żeby łańcuch był rozluźniony, żeby nie był spięty, żeby sobie grzecznie jeździł, nie pękał, żeby nie czuł się zmęczony. Najważniejsze są tutaj boki łańcucha. Będziecie czuli, że on jest śliski, że on jest tłusty. Jeśli myślicie, że to koniec zabawy, to niestety nie mam dla was dobrych wieści. Wiem, co powiecie, komu by się tak chciało bawić, ale przypominam, to jest metoda dla tych, którym chce się bawić za pierwszym razem, a potem mieć mniej zabawy z utrzymaniem tego łańcucha, to znaczy jego nie trzeba po każdej jeździe w piachu szejkować, wystarczy dokładać środka smarnego, przecierać szmatką i to wszystko. Ja jeszcze pomiędzy okresami całkowitego szejkowania i resetowania tego wszystkiego czasami używam po prostu gorącej wody do rozpuszczenia tego wosku, przecieram to szmatką, dokładam nową warstwę i to wszystko.
Przechodzimy do ostatniego etapu, którym jest po prostu jeszcze raz wytarcie łańcucha do sucha. Nawet nie czuję, jak mi się rymuje. Wycieracie szmatką tą mieszankę woskowo-oliwkową, no bo to się na pewno w jakimś stopniu zmiesza ze sobą, ale nie tak, że całkiem, tylko o, widzicie, szmatka jest tłusta, natomiast łańcuch też wciąż jest tłusty. Ja czuję, że on jest cały taki lekko, lekko utłuszczony. O, ale spójrzcie, moja ręka, widzicie, nie ma takich tłustych plam, kropelek, ona po prostu jest minimalnie utłuszczona od tego łańcucha i to jest wszystko. Żeby uzyskać jak najlepszy efekt, musicie sami metodą prób i błędów opracować sobie, ile tej oliwki ostatecznie ma tutaj zostać. Ale to trzeba po prostu wyczuć. Jak zrobicie pierwsze, nie wiem, 50 na przykład kilometrów, to sprawdźcie sobie, czy tworzą się takie grudki z wosku i oliwki, czy przykleja się do tego brud. Jeśli tak, nie martwcie się, po prostu przecieracie to sobie jeszcze raz. Raz na jakiś czas przecieracie całość z tego wierzchniego brudu. Ja do tego dodaję już tylko wosku, nie dodaję oliwki, chyba że czuję, że po prostu ten łańcuch stał się suchy, że on już nie jest zabezpieczony antykorozyjnie. Czy rzeczywiście ta metoda działa, czy mi się tylko wydaje? Powiem wam szczerze, nie mam pewności, dlatego właśnie potrzebuję waszej pomocy, no bo jest taka możliwość, że akurat zadziałało w przypadku kombinacji tego konkretnego łańcucha, tych konkretnych środków smarnych. Nie wiadomo, jakie reakcje chemiczne tutaj zaszły, a może po prostu przy moim sposobie użytkowania mnie to się sprawdza. Wiem, że to jest dziwne, ale no bo jak to jest? Jedni dają się zabić naprawdę za tylko wyłącznie oliwki, inni za taki wosk, inni za taki wosk, więc jakoś tak jest, że nie każdemu wszystko się sprawdza w tych samych warunkach i tak do końca nigdy nie wiadomo. Poza tym też są bardzo różne oczywiście oczekiwania użytkowników i ich wyobrażenie, jak to powinno działać. I po wzięciu pod uwagę tych wszystkich czynników często okazuje się, że środek, który jest idealny dla jednej osoby, nie działa kompletnie. Tak też może być w tym przypadku, że wy w ogóle nie będziecie z tego zadowoleni i jedynie zmarnowałem wasz czas. Ale jeżeli macie ochotę, to zachęcam, pobawcie się w szalonych naukowców, eksperymentatorów i dajcie znać w komentarzach mnie i wszystkim innym za jakiś czas, co wam z tego wyszło. Być może razem odkryjemy coś interesującego i na tym właśnie polega nauka. Raz na 10 prób coś się uda, pozostałe no niestety nic z tego nie wyjdzie i może się okaże tylko, że zmarnowałem wasz czas i trochę wosku i oliwki. Wtedy miejcie pretensje tylko wyłącznie do mnie oczywiście. Do zobaczenia, czołem, cześć.